Takie inicjatywy typu rozbudowa miejsc noclegowych są jak najbardziej wskazane dla rozwoju turystyki w naszej gminie. I uważam, że tutaj powinniśmy umożliwić przedsiębiorcy no, taką działalność.
Wielkiej inwestycji tam tam nie zrobił, bo tam ta działka nie jest aż taka duża i to jest też obwarowane tam wysokościami i tak dalej, tam i to.
Tak, tak, no ale tak, ale no jeszcze trochę, tylko że mówię po prostu w tej chwili nie ma możliwości rozbudowy, bo, bo przekroczyłby te wskaźniki, wskaźniki tej yy, powierzchni yy, zabudowanej.
No. No nie mam, nie gadaj teraz, później zadzwonię do ciebie. Dobra.
A ta budka ratowników to stoi na jego działce?
Umożliwić.
Nie.
Budka ratowników stoi przecież na naszej.
Ona po przeciwnej stronie.
My mówimy nie o pani Oleńczak, tylko o pani Barbuli.
Bartuli.
Centrum.
Margolitu centrum.
Centrum.
Po prawej stronie, tam gdzie teraz
Aha, ja, ja
Nie obszarze.
Nie, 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 ale na rysunku mamy to zaznaczone.
pokręciłem to. No cholera, no.
Nic nie jest tam na
Na rysunku mamy. No mówię, teren jest po prostu ograniczony, nie ma możliwości powiększenia terenu, bo z jednej strony droga, z drugiej droga, bo to jest trójkąt. A, a trzecią ścianę
Tak.
Nie, nie, przepraszam, ja, ja, ja źle, źle słyszałem.
stanowią prywatne działki. No. Nie, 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 tu o tym mówię.
Przepraszam, przepraszam, ja mam pytanie. Czy tu chodzi o rozbudowę w górę?
Yy, także na szeroko, bo w górę to, to, to ta powierzchnia by się nie zmieniła yy, zabudowana, bo tu mówimy o powierzchni zabudowanej działki.
Szeroko. Ale i w boki, tak?
Tak.
W górę, w górę, no w górę to też są oczywiście ograniczenia, bo plan mówi o wysokości i tak dalej, wieżowca postawić nie można.
Tak, tak. Dlatego, że tam y, za tym też są obiekty i...
Nie, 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 no tutaj więc, więc to przy zmianie planu oczywiście to, to będzie normalna procedura jak przy każdym planie, więc o szczegółach będziemy mówili.
Nie, nie.
W tej chwili chodzi o stworzenie możliwości poprzez przystąpienie do zmiany w tym planie.
Mhm.
Natomiast o szczegółach, tak jak przy każdym planie, to procedura jest taka sama jak dla, dla całego, jak dla, dla planu dla
Tak, tak.
Jak odmowa planu.
całego miasta, czyli, czyli wszystkie uzgodnienia, wyłożenie, tutaj konsultacje, w, znaczy w postaci wyłożenia planu, bo plan konsultuje się poprzez wyłożenie do, do, do projektu planu, wszystkie uzgodnienia i oczywiście decyzja ostatecznie należy do Rady, bo to są kompetencje Rady, to, to radni będą podejmować uchwałę.
Czemu złożył wniosek? On wniosku nie powinien Margula napisał, co chce robić.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie?
Dzisiaj chodzi o, o przystąpienie, decyzję, czy, czy chcemy pozwolić na rozbudowę tego
Te wszystkie uwienia i tak później są.
Nikt nie będzie.
terenu, czy, czy nie.
I później pozwolenie.
Uważam, że powinniśmy, bo mówię, no, tych terenów zielonych akurat w tym miejscu trochę jest i, i to się, to nam nie, nie, nie pójdzie gdzieś poza teren tej działki, bo mówimy tylko o, konkretnie o tej jednej działce.
Przerobi to, co on chce robić. Po cichu będzie załatwione. Co? Konstrukcja postawić i zrobić jedną wielką grę.
Proszę bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
To, co teraz są ławki, No, on chce to wciągnąć do budynku, żeby cały budynek był.
Zadać pytanie? Nie widzę. Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią, proszę o podniesienie w górę ręki.
Takie coś, żeby mu się sala ten, sala balowa potem
Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały dotyczącej przystąpienia do zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Ińsko, obręb pierwszy i obręb drugi. Przechodzimy do podpunktu D. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie przystąpienia do realizacji projektu pod nazwą Rekultywacja składowisk odpadów komunalnych na terenie Związku Miast i Gmin Dorzecza Parsęty oraz gmin sąsiednich. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Jak Państwo wiecie, mamy przygotowany projekt techniczny na realizację tego przedsięwzięcia i likwidacji czy, czy rekultywacji, bardziej to tak fachowo, rekultywacji byłego składowiska odpadów komunalnych na Powalicach. Natomiast wiadomo, że to jest koszt na pewno kilkuset tysięcy przynajmniej, jak nie więcej. I w związku z tym my z, musimy poszukiwać jak to jest, no trzysta pięćdziesiąt tysięcy, no, ja mówię, to, to ewentualnie ta kwota, kwota oczywiście jeszcze będzie wynikała z przetargów. My sami nie, nie bardzo jesteśmy w stanie taką kwotę po-, przeznaczyć i musimy posiłkować się przede wszystkim dostępnymi środkami z programów unijnych czy Związku Funduszy Ochrony Środowiska. Niestety te programy, które są, dotyczą rekultywacji składowisk o określonych powierzchni, nie, nie pamiętam jaka to minimum, cztery hektary. Nasze składowisko nie ma jednej trzeciej tego chyba nawet. I w związku z tym sami nie jesteśmy w stanie wbić się w jakikolwiek program. Musimy, musimy zrobić to w porozumieniu z innymi gminami i, i tak dość mocno zaawansowane jest, jest tutaj działania właśnie tego Związku Gmin Dorzecza Parsęty. I oni są także zainteresowani naszym udziałem w tym programie. I w związku z tym no, ten projekt uchwały który by zezwolił nam na podjęcie działań celem pozyskania środków właśnie na rekultywację tego składowiska, uczestnicząc w tym, w tym projekcie realizowanym przez Związek Gmin Dorzecza Parsęty.
No, dosyć opłacalne to jest, po pięć procent trzeba mieć swojego.
No te, te dofinansowania na rekultywację składowisk są dość wysokie, przy czym no jest no, ta bariera powierzchni. My sami, sami nie jesteśmy w stanie wejść w żaden program, który, który przewiduje właśnie te, realizację takiego zadania.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie?
A zrobić to trzeba. Zrobić trzeba.
Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią w sprawie Przystąpienia do realizacji projektu Rekultywacja składowisk i odpadów komunalnych na terenie Związku Miast i Gmin Dorzecza Parsęty oraz gmin sąsiednich. Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej uchwały. Przechodzimy do podpunktu E. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie na dwa tysiące czternasty rok. Proszę bardzo, Pani Skarbnik.
Proponujemy zwiększyć dochody i wydatki w zakresie zadań własnych na kwotę dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt osiem złotych i trzy grosze z tytułu zwiększenia wpływów z modernizacji, y, wpływów z środków na dofinansowanie zadań bieżących gminy w kwocie trzy tysiące dziewięćset, chodzi o komisje urbanistyczne. Y, Jeżeli chodzi o wpływy z podatku od, y, z, karty, z tytułu karty podatkowej oraz podatku dochodowego od osób prawnych, a także kwota piętnaście tysięcy należne dochody gmin z tytułu wykonywania zadań zleconych ustawa, ust-, ustawowo, a także zwiększenie dotacji, którą mamy otrzymać na, na sprzęt nagłaśniający do naszego kina. I na tą samą kwotę planujemy zwiększyć wydatki właśnie związane z posiedzeniami komisji urbanistycznych, z zakupem materiałów i wyposażenia do straży pożarnej. Chodzi tu głównie o paliwo dla strażaków, tak więc kwota dwa tysiące osiemset zwiększenie zakupów materiałów wyposażenia. Kwota czterdzieści trzy tysiące czterysta trzydzieści osiem jest to kwota przeznaczona dla Ochotniczych Straży Pożarnych w ramach wniosku złożonego w Krowie na sprzęt, na wyposażenie świetli-, świetlicy Ochotniczej Straży Pożarnej. Ponadto zwiększamy wydatki związane z naszymi świetlicami, w, jeżeli chodzi o składki na ubezpieczenia społeczne oraz wynagrodzenia be-, bezosobowe. Są to wynagrodzenia dla pań, które zajmują się y, naszymi świetlicami. Poza tym y, na zakup materiałów i wyposażenia do świetlic, na jakieś drobne naprawy, malowania, między innymi na świetlicę w Ściennym, a także wydatki związane, inwestycyjne związane właśnie z zakupem sprzętu, z otrzymaniem sprzętu nagłaśniającego. Ponadto zwiększamy wydatki związane z kulturą fizyczną i z sportem na wynagrodzenia oraz na zakup energii i wody. Wynagrodzenie, jeżeli chodzi o sportowców, związane jest z tym, że my w styczniu płacimy wynagrodzenia i składki za grudzień, tak więc no to, to wynagrodzenie dlatego jest zwiększane. Tyczy się roku dwa tysiące trzynastego, ale jest dokonywane w roku dwa tysiące czternastym. Paragraf drugi. Dokonać przesunięć w planie wydatków budżetu w zakresie zadań własnych na kwotę czternaście tysięcy trzydzieści trzy złote. Z racji tego, że projekt renowacji muru obronnego będzie dopiero realizowany w przyszłym roku, a w zamian za to wchodzi właśnie ta dotacja na sprzęt dla, dla Straży Pożarnej, ten taki do wyposażenia świetlic, zmniejszamy dotację dla Straży na zadania i zakupy inwestycyjne o dziesięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt złotych, a także wydatki inwestycyjne związane z modernizacją szkoły o trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy złote i zwiększamy wydatki właśnie na ten sprzęt dla Straży Pożarnej oraz na sprzęt nagłaśniający. Po prostu to jest tylko formalne poprzesuwanie, żeby konkretne inwestycje miały już odzwierciedlenie w budżecie. Paragraf trzeci. Zmniejszamy dochody i wydatki w zakresie zadań własnych na ogólną kwotę czterdzieści trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt złotych i ze sprzedaży mienia zmniejszamy dochody na kwotę czterdzieści trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt złotych, a zwiększamy wydatki, jeżeli chodzi i zmniejszamy wydatki, jeżeli chodzi o y, właśnie tę renowację muru obronnego, ponieważ to w tym roku nie będzie wykonywane i finansowane, planowane jest to w roku dwa tysiące piętnastym. I jednocześnie w związku ze zmianami, czyli zwiększaniem dotacji dla Straży Pożarnej, ponieważ pieniądze na sprzęt do świetlicy Straży Pożarnej Straż Pożarna dostanie w formie dotacji. Nie może, nie może być finansowana z budżetu, tylko będzie finansowana właśnie z, z dotacji, którą otrzymamy. I, i dlatego zmieniamy załącznik numer dziewięć do uchwały. W drugim punkcie właśnie jest kwota pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta osiem, jest to kwota dotacji, jaką otrzyma Straż Pożarna na właśnie zakup tego, tego sprzętu do wyposażenia świetlicy. No i to są wszystkie zmiany. I Państwo macie w uzasadnieniu, jak będzie się kształtował plan po stronie dochodów w wyniku tych zmian dokonanych i jak będzie się kształtował plan po stronie wydatków i przychodów i rozchodów.
Dziękuję. A, a propos tych dotacji na świetlicę, jak komputer działa?
Czekamy na resztę.
Którą straż otrzymała od Wisoli?
Czekałem na resztę.
Dziękuję.
No.
Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie zmian w budżecie i zmian? Nie widzę.
To znaczy mam tylko pytanie, to na kiedy jest planowana ta pierwsza próba w tej świetlicy?
Proszę.
Jak to mniej więcej wygląda czasowo?
Przyniesie komputer.
Ale proszę z Panem prezydentem zabrać, nie?
Przyniesie.
Nie wiem, kiedy dla wszystkich jest planowana, ale my już mieliśmy i imprezę sylwestrową, i walentynkową, także jak
No ale
Organizujesz po
się, jak,
dostaniecie.
herbacie.
jak, jak się znajdzie okazja, to na pewno zaprosimy.
Proszę Państwa, to ja wyjaśnię, bo tutaj nie jest to aż tak dostatecznie jasno napisane. Wspólnie ze Strażą Pożarną, jak i gmina złożyła do lokalnej grupy działania dwa wnioski. Jeden to jest na zakup nagłośnienia i wyposażenia do kina Morena.
ponieważ tam już to nagłośnienie ma ponad dwanaście czy piętnaście lat, które funkcjonuje w kinie i powoli zaczyna wszystko wysiadać. Zresztą jak Państwo uczestniczycie w różnych imprezach, to widzicie, jak się ten sprzęt zaczyna zachowywać, po prostu zaczyna odmawiać posłuszeństwa. Tam wniosek złożony <clears throat> został przez gminę na około czterdzieści trzy tysiące. Ile?
czterdzieści trzy, ilość trzydzieści dziewięć, trzysta czterdzieści trzydzieści jeden i szesnaście,
Ale to jest dofinansowanie. Na około czterdzieści sześć tysięcy.
czterdzieści, czterdzieści siedem tysięcy.
czterdzieści siedem tysięcy. I drugi wniosek wspólnie z O S P został złożony na zakup wyposażenia do świetlicy Straży Pożarnej. Tam głównie chodzi o nagłośnienie plus tam elementy wyposażenia. A drugi element stanowi zakup namiotów, ławek, stołów, stolików i ław do organizacji imprez plenerowych. Bo tak jak sami widzimy, w szkole namioty zaczynają się rozpadać też. No i trzeba wyposażenie modernizować i, i e, zakupywać. A że stowarzyszenia, jakim jest Ochotnicza Straż Pożarna, dostaje dofinansowanie do kwot brutto, e, więc jest to bardziej opłacalne niż e, składanie wniosku tego przez gminę. Bo straż dostaje, tak jak mówię, do kwoty brutto z V A T, a gmina tylko do kwot netto dostaje dofinansowanie. Zresztą gmina sama nie mogłaby złożyć dwóch wniosków w różnych tematach z tego samego projektu, bo tam jest ograniczenie kwotowe do pięćdziesięciu tysięcy złotych.
No ale to lokalne grupy działania właśnie mają na celu te, te programy realizowane przez lokalną grupę działania, jak gdyby zaangażowanie stowarzyszeń właśnie, bo taki był cel między innymi powołania tych i, i tych środków przeznaczonych, unijnych kierowanych w ramach lokalnych grup działania.
Czyli kawy nie będzie.
Bardzo ciekawa, dlaczego będzie nieciekawa?
A na, na trzeciego sierpnia nie będzie.
Kiedyś, kiedyś będzie.
Z procentem.
To wszystko zależy od waszych pieniędzy.
Bo przygotowujemy też taki, no mamy nadzieję, że się uda, koncert takiego znanego dosyć, jakby to powiedzieć, no nie piosenkarza, tylko jest
Może już niedługo, ale zobaczymy.
Śpiewaka operowego.
taki śpiewaka operowego włoskiego. No deklaruje, że taki koncert tutaj nieodpłatnie na, dla naszych mieszkańców i gości mógłby wykonać trzeciego, trzeciego sierpnia, to drugiego, przepraszam, bo to były dwa terminy, drugi, trzeci, drugiego sierpnia ostatecznie w sobotę.
Drugiego chyba.
I, nie, nie, i tak trochę, trochę ta, te nasze nagłośnienie do, do tutaj nie przystaje, nie ukrywam, trochę nie
No nie bardzo, nie.
O, to trzeba się, trzeba się sprężyć.
zadowolony. Ale no zobaczymy. W każdym razie dał nam tutaj próbę koncertu pan Kaziu Słyszał wspaniały głos i myślę, że, że, że podobałoby się to i mieszkańcom, i gościom.
I gdzie to Na, na dobrym powietrzu?
No, no w kinie, a ewentualnie byśmy może telebim i, i głośniki także, także przed kinem. Nie? Nie ukrywam, że będziemy chcieli zaprosić trochę też gości. Mam nadzieję, że to jest na razie w fazie uzgodnień, ale był w sobotę, w piątek się, się spotkaliśmy i podobało mu się, no
Ale, ale, to, ale najprawdopodobniej to znaczy też w dziewięćdziesięciu pięciu procentach.
On tu mieszka w Ińsku?
Nie, to jest Niemiec.
nie, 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 mieszka chyba w Niemczech, tak?
Ale jest sympatykiem, ale jest sympatykiem Ińska.
To jest Włoch, który mieszka w Niemczech.
Tak.
A.
Włoch, który mieszka w Niemczech.
I, i, i tutaj de- deklaruję, że, że taki koncert wykona. Bo tak normalnie to nas na pewno nie byłoby stać, bo, bo jest, na, jest bardzo drogo.
To jest finali-, przy okazji dodam, jest to finalista niemieckiego supertalentu. Minimalnie tam przegrał z kimś, ale to już jest naprawdę, to już jest klasa światowa.
Mam nadzieję, że, że, że to się uda sfinalizować. Był, był zadowolony z tego, co tu zobaczył. Oprócz tego nagłośnienia.
Dziękuję bardzo.
Najgłośniej,
Czy jeszcze ktoś by chciał zabrać głos w sprawie zmian budżetu, zmian w budżecie?
że to możemy to kupić.
Nie widzę. Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
Super koncert. Wiesz, do Kenii przyjechał.
Jedna osoba. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej uchwały.
Słyszę. Naprawdę
Przechodzimy do podpunktu F.
Gra też
Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zaciągnięcia pożyczki. Proszę bardzo, Pani Skarbnik.
To jest podobny projekt uchwały, który był w maju, ale Regionalna Izba Obrachunkowa zastrzegła nam tą wcześniejszą uchwałę, znaczy uchyliła, to uchyliła nam tą uchwałę, ponieważ była zła podstawa prawna, y, która mówiła o deficycie budżetu, a nie o konkretnej inwestycji.
Uchyliła. Tak.
I ta uchwała została uchylona, tak jakby jej nie było i powinniśmy podjąć nową uchwałę, gdzie już podstawa prawna związana jest z finansowaniem planowanego deficytu i spłatą wcześniej zaciągniętych pożyczek na kwotę pięciuset tysięcy złotych i ta pożyczka przeznaczona będzie, tak jak było to we wcześniejszej uchwale, Państwo macie w uzasadnieniu napisane, na przebudowę promenady wzdłuż Jeziora Ińska. Chodziło tylko o, o zły zapis, że przeznaczona była właśnie na promenadę, gdzie w podstawie prawnej jest na finansowanie deficytu i spłatę wcześniej zaciągniętych pożyczek.
Deficytu.
Tak więc ta uchwała dotyczy tego samego, czyli inwestycji związanej z przebudową promenady i Kwota pozostaje ta sama, pięćset tysięcy złotych. Tak więc projekt uchwały w sprawie zaciągnięcia pożyczki postanawia się zaciągnąć pożyczkę do kwoty pięciuset tysięcy złotych z przeznaczeniem na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu oraz spłatę wcześniej zaciągniętych pożyczek i kredytów. I taka jest treść prawidłowa uchwały.
Dziękuję. Czy ktoś by chciał zabrać głos w sprawie przedłożonego projektu?
No, tylko takie pytanie, czy wszystko tam zgodnie z planem przebiega, żadnych tam inwestor nie zgłasza żadnych opóźnień, wszystko jest.
Na razie, na razie nie. To znaczy trochę mieli problemy przy tych opadach deszczu, bo robią akurat odwodnienie i po prostu w pewnym momencie jest tyle wody, że nie idzie kopać.
Hmm.
Nie?
Mhm.
Po, po tych ulewach. Grunt jest taki właśnie podmokły, więc ta, ta melioracja jest niezbędna, żeby to później nie zapadało się. No ale, ale no, na to się nic nie poradzi. Także przy tych ulewnych deszczach ostatnio musieli to, to na, w pewnych momentach przerywać te prace ziemne, bo, bo pełne rowy wody są.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś by chciał zabrać jeszcze głos? Nie widzę. Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały dotyczący zaciągnięcia pożyczki. Przechodzimy do podpunktu G. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ińsko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Proszę bardzo.
Projekt tyczy się zmiany wieloletniej prognozy finansowej. W związku z tym, iż zwiększaliśmy przychody z tytułu kredytów, musimy też zmienić wieloletnią prognozę finansową i musimy dopasować ten kredyt, który planujemy do zaciągnięcia bądź pożyczkę w kwocie pięciuset tysięcy z, ze spłatą na poszczególne lata. To musi być ujęte w wieloletniej prognozie finansowej i te raty są rozłożone. Państwo macie w pozycji trzeciej kwoty wszystkich zaciągniętych pożyczek według spłaty w poszczególnym roku. To jest na stronie trzeciej. I kwota długu na stronie piątej w pozycji szóstej, w tabeli szóstej, kwota długu, jaka będzie się kształtowała na koniec, koniec każdego roku. Planowana, no bo wiadomo, że w trakcie roku może się okazać, że no będą jakieś zmiany, albo zmniejszą się przychody z tytułu pożyczek czy kredytów, albo będziemy mieli na tyle pieniędzy, że spłacimy wcześniej zaciągnięte zobowiązania. Jak na razie wskaźniki do spłaty długu wychodzą nam pozytywne. Mam nadzieję, że że dochody będą na tyle wystarczające, że będziemy w stanie pospłacać te wszystkie kredyty. Macie Państwo objaśnienia do długu na koniec każdego roku z tytułu zaciągniętych kredytów w rozbiciu na poszczególne lata, w jakim roku, jaką kwotę rat spłacamy z danego kredytu, łącznie z podaną kwotą długu na koniec każdego roku.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie przedłożonego projektu Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Ińsko na lata dwa tysiące czternasty do dwudziestego piątego? Nie widzę. Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią, proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej uchwały. Przechodzimy do podpunktu H. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmiany uchwały numer dwanaście łamane na sto sześć z dwa tysiące siódmego roku Rady Miejskiej w Ińsku z dnia czternastego listopada dwa tysiące siódmego roku w sprawie ustalenia stawek czynszu za dzierżawę gruntów innych niż rolne, które stanowią własność gminy Ińsko oraz zasad ich wydzierżawiania. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, dlaczego projekt tej uchwały? Sytuacja wynikła w zasadzie w ostatnim okresie. Mamy, mieliśmy dwa przetargi przeprowadzone na dzierżawę, na dzierżawę parkingów na plaży. Obydwa przetargi nieskuteczne, nikt nie złożył oferty. Natomiast na, na drugi dzień po drugim przetargu wpłynęły dwie oferty na piśmie: proszę o wydzierżawienie tych, konkretnie tych parkingów od dwóch osób. No i teraz zapis w naszej uchwale mówi w ten sposób, że jeżeli o tę samą działkę ubiega się kilku chętnych, dzierżawcę zawsze określa się w drodze przetargu. Co to znaczy? To znaczy, że trzeba prawie półtora miesiąca, żeby przeprowadzić przetarg zgodnie z procedurami. No i zwróciłem się do mecenasa, co w takiej sytuacji można zrobić. Szkoda z jednej strony nie wydzierżawiać tych parkingów, bo ja mogę na, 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 na rok spokojnie, bo mówię tutaj o wydzierżawieniu na jeden rok, a w przyszłym roku oczywiście na okres dłuższy całe procedury przetargowe będziemy przeprowadzać.
Mhm.
No ale mamy, no mecenas mówi tak, Prawo w postaci ustawy zezwala burmistrzowi na podjęcie decyzji, komu wydzierżawić. Nie, nie narzuca, ustawy nie narzucają takiego obowiązku, natomiast myśmy sobie sami w uchwale wpisali, że w przypadku, jeżeli o tę samą działkę ubiega się kilku chętnych dzierżawców, zawsze określa się w drodze przetargu. No co to znaczy? No to znaczy, że wszystkie procedury muszą być zachowane, to ponad, ponad miesiąc czasu.
Tak.
Po, za, za, za połowie, yy, koniec sierpnia tego.
Po herbacie będzie tak. Po sezonie.
To będzie po sezonie, nie ma sobie co głowy zawracać. Mecenas mówi, nie ma żadnych przeciwwskazań w ustawie o, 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 o,
Zmieńmy, zmieńmy zapis.
tak. Natomiast, natomiast nasz, nasz, nasza uchwała tutaj to jak gdyby narzuca pewne. I, i w związku z tym opinia mecenasa jest taka, że ten projekt uchwały jest w ogóle niezgodny z ustawą, z ustawą i że powinniśmy, powinniśmy to zmienić.
To nie jest To nieprawda. To nie jest Poza tym gospodarka w styczniu
I w związku z tym ta uchwała. Ja co chcę zrobić z tymi dwoma wnioskami? Na jutro zaprosiłem te dwie osoby, które złożyły, złożyły te, te dwa podania i także wysłaliśmy zaproszenie do wszystkich, którzy wiemy, że prowadzą działalność gospodarczą w rejonie plaży, czyli, czyli te wypożyczalnie sprzętu, pan Chmurowicz, który tam, wszyscy pole namiotowe i tak dalej, że
Tak czy nie? To widzisz. Połączenie konieczne jest
Ja.
poszukujemy dzierżawcy.
Zawsze jest
No i jutro będę chciał po prostu poprosić i, i, i
Jak jest przetarg, no to się decydują
No nie wiem.
albo podzielić te parkingi, albo kto zaproponuje największą kwotę protokół.
wtedy na zmniejszą cenę. A on tu nie chce przetargu otworzyć. Raz na dziewięć miesięcy. Nie, no widzisz?
Oczywiście sam nie będę, tylko będzie pan przy tych rozmowach pan Procyk i pan, pan Jucha, protokół i, i tą umowę będę chciał podpisać.
Słyszysz?
Natomiast no, uchwała trochę tutaj, no, tak jak, bo, tak jak mecenas powiedział, ona na ten punkt jest niezgodny z ustawą i tak powinno być zmienione.
No ale panie burmistrzu, yy, dlaczego dzień po?
Popatrz, podpisał się mecenas, nie podpisał się.
Proszę, a, a skąd ja mogę wiedzieć, dlaczego dzień? Bo no tak, tak,
To takie, to takie, czy, czyli,
A gdzie indziej się podpisał?
no tak, ale, ale to co, to ja
czyli na jakieś...
Popatrz, podpisał się tu?
się mam obrazić na niej i pogonić, to nie będzie wpływu do budżetu z dzierżawy parkingu.
No to nie wiadomo, gdzie to jest.
No to jest taka jakby zagrywka.
A my i tak będziemy musieli, będziemy musieli, a jeszcze oprócz tego będziemy musieli sprzątać i kosić. A tak to, to, to dzierżawca to zrobi i, i, i parę groszy zapłaci.
Wiecie co? W ogóle ten jednym sensownym.
Także uważam, że
Jakiś, jakiś cel mieli, że dzień
Nie, to nie jest biznes.
No właśnie.
po. Jakiś cel mieli, my nie wiemy jaki.
To nie jest biznes.
chociaż jedna oferta, nie wiem, czy oni ją podtrzymają, jest większa niż to, co my chcieliśmy w przetargu.
Ja myślę, że facetowi się opłaci. Zawsze trzeba, zostawić, będą trzeba będzie jeszcze kosić pobocze i te inne pierdoły, nie?
Bo my chcieliśmy czterdzieści za trzy lata, a, a oferta jest na piętnaście tysięcy na ten rok. Nie wiem, czy oni to podtrzymają w ogóle, bo druga jest znacznie niższa, bo jest sześć tylko, nie?
Mhm.
Ale, ale jedna jest piętnaście tysięcy. To, to jest więcej niż, bo my chcieliśmy za trzy, za trzy lata czterdzieści czy czterdzieści, bo w pierwszym czterdzieści pięć było, a w drugim czterdzieści.
Za trzy lata czterdzieści pięć. No, a oni by zapłacili czterdzieści pięć.
Oni złożyli taką ofertę jak w pierwszym przetargu. Nie? Ale to, to, to chciałbym tutaj, jeżeli podtrzymają taką ofertę, no to, to, to będę...
Ale proponuję na rok, czy też na te trzy lata?
Nie, na rok. No oni chcieliby na trzy, ale ja bez przetargu nie chcę na trzy lata, chcę to tylko na rok, a w przyszłym roku po prostu ponownie się przeprowadzi przetarg. Nie? No chyba że taka wola jest radnych, żeby na trzy lata, to, to ta, taką możliwość mam, bo, bo, bo
No tak.
No po co?
do trzech lat mogę spokojnie wydzierżawić. No, tylko jest kwestia właśnie tego zapisu w naszej uchwale, że jak dwóch, to trzeba robić przetarg. No przetarg, no ja chcę coś zrobić w formie takiego przetargu, ale nieformalnego. Natomiast tu należy rozumieć, że to ma być formalny przetarg, czyli,
Negocjacje.
To małe tak, ale to też.
czyli procedury miesiąc ogłoszenia i tak dalej, bez sensu. Nie?
No to skoro tak, to chyba jednak mimo wszystko na rok i
Tak.
A poza tym mecenas mówi, że i tak ta uchwała jest właśnie już w tej chwili nie przystaje, bo były zmiany w międzyczasie w ustawach, ta uchwała jest, jest yy,
tyle.
dwa tysiące siódmego roku.
z dwa tysiące siódmego roku i tak musimy pozmieniać i chyba jeszcze kilka innych rzeczy tam podstawę prawną trzeba zmienić, ale na dzień dzisiejszy chciałbym ten punkt, żebyśmy wykreślili, bo tak jak opinia jest pana mecenasa, jest on niezgodny z, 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 z ustawami.
Można wydzierżawić za dwadzieścia.
Ponieważ ustawy no, nie, nie, nie ograniczają tej możliwości w tym przypadku.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały z dnia czternastego listopada dwa tysiące siódmego roku w sprawie ustalania stawek czynszu na dzierżawę.
Tak też tak sądzisz? Co? Tak też tak sądzisz?
Proszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie.
Jakie? Tak też tak sądzisz jak dzisiaj?
Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią przedłożonego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki w górę.
Tak. Ale wiadro nerwosolu wypiłem rano, jak napisałem.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej
Głosuj normalnie, a nie rozwalasz ten.
Ja się wstrzymuję.
uchwały.
Wstrzymujesz się.
Ktoś jeszcze?
A to nie ja ci napisałem, że
Dziękuję bardzo.
Zrób się będzie wolać.
Bo nie mam zdania.
Zamykam obrady połączonych komisji.
Rzuć się będzie wolał.
Bo nie mam zdania.
Wstrzymywania.
Ja to, a to